O.
Braknie kartek.
Jak chuj. Jak będziemy tak nieskąpo drukować, to... Jeszcze krzywo się wchłonęła. Bo to jest kurwa... To jest w ogóle ten... To jest drukarka z osiemdziesiątego ósmego, okej?
Chyba nie zauważy tego.
Czego? O!
Co ty robił? Coś? Szwagier.
Kurwa! No zobacz, co chłop zrobił, no ja pierdolę!
No! No! No!
Kurwa, moja drukarka! Galileo, a przetestuję, może się rozjebie. Ja wam to pokażę, co chłop odjebał. Dałabyś radę, Ola, bliżej kamery może?
Na podglądzie widać, zobacz Misterius, jak widać tą kartkę na tym, na, na podglądzie białą.
Nie wiem, czy to widać?
Widzisz?
Widać, no.
No widzisz ją, nie? Tą białą kartkę.
Kurwa, ty chuju, ty na ropę, ty kutafolię w czapeczce jebany, ty!
No w czapeczce, no, jest kartka.
W czapeczce.
No.
Kurwa, tusz mnie będzie zużywać. Wiecie, ile tuszu takiego sprzętu kosztuje? Nie, nie, nie!
No rozjebał.
Kurde. Ona w te kartki wcina, ta drukarka w sumie, nie? Nie chce działać, nie chce działać.
Ona zamiast drukować to...
I potem się dziwić, że kartek brakuje. Nie wiadomo gdzie są. Giną kartki. <laughs> Misterius, przestań, bo nie możemy wytrzymać ze śmiechu, no.
On nadal nie wie, o co chodzi.
Misterius, yy, pan Geren napisał drukuj. No drukuj pan w końcu.
Marcin Sierż Butowski. Standardowo na dobry wieczór. Łapki, supy, ogień, rura, lecimy i pozdro, i pozdropady. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Dupę se pan kurwa wydrukuj, moja drukarka! Panie! Muszę się napić, bo ja nie wytrzymam. Zdrowie.
Dobra.
Zdrowie.
Wiesz pan, ile ryza papieru kosztuje?
Drogi.
Ach. Pan, pas, pan Paskowy podsumował.
Puh.
Nie ma telefonu, ale <clears throat> niby kilka tam dzwoniło.
Nie ogarniam, co się dzieje. Ale co nie ogarniam?
No właśnie nie wiadomo, nie?
Nie wiem, nie wiem, o co mi chodzi w ogóle. Pojebało już, nie?
Coś odjebałeś, o czym nie wiem.
Nie, poje, pojebało już.
Co, coś odjebałeś, o czym nie wiem.
Nie. Pojebało już. Nie?
Czekaj. Green screen.
Jest. Zadymiarz jest.
Nic nie ma.
No, na podglądzie wszystko gra, nie?
No.
No wszystko... Nie, jak widać normalnie.
Nie, no na, na patrz, no paskowy walnął, pan mister nie ogarnia, co się dzieje, no.
No, no.
Ale coś odjebałeś, że ja o czymś nie wiem.
Nie.
Mikrofonu nie ma.
Wszystko są. Nie mam,
Nie no.
Nie,
tam jest.
Wszy- wszystko jest tak jak ma być.
no działa.
<laughs> Tylko jednej rzeczy nie.
Coś jest nie tak.
Wszystko jest okej.
Nie wiadomo co.
Pączka, pączka ten jem.
Telefon mam, fajkę mam.
A czego pan nie ma?
Kartka Misterius.
Czekaj.
A, no widzisz, pogięta kartka. Napi
No.
No.
napisała pana, pani Natalia Lech i napisała, że kartka.
Czekaj, czekaj. Mikrofon jest. Telefon jest.
Jest.
To najlepsze on to widzi.
Czegoś tu brakuje. Ale czego? Radio jest.
No właśnie. Ej, ja nie wiem.
Wow, się przejebałem.
Słuchaj, ty chuju, ty w kutafonie w czapeczce jeden.
Obraża mnie! Obraża mnie!
Po przyjacielsku. Telefon mam.
A drugi telefon?
Faj...
Co oni zrobili?
Nie wiem.
No przecież jest.
Pewnie jak ci nie było, nie?
No.
No co jest nie tak?
Nie wiem, drukarkę zepsuli czy co?
Zrobiło się dużo miejsca tutaj, ale...
Czy do harku chyba zepsuli, no?
Kurde, jakby zabrali coś, jakąś kartkę, nie wiem.
No ale na chuj mi te kartki rzucasz?
Dopiero. Dopiero strzałem.
Ty, trochę kultury, ty!
Ale nie wiedziałeś.
Ale że kartka zniknęła? No co mnie kartka obchodzi? Milion jeszcze takich będzie dzisiaj. Głowa.
No jeszcze nie wie chyba.
Nie.
No nie wiem, ale...
A co najlepsze, on to widział już.
Nie widział tego.
Widział na podglądzie.
No.
Nie widziałem. Czekaj. No jest głowa i jest...
O tu, głowa, tu, tu.
Ale o chuj chodzi.
A tu. Piwo, tu, tu.
Piwo?
Tu, o tu. A jak to?
Ej, niech czat powie, o co chodzi, bo ja nie ogarniam. Organizacja klasa. Ale co, mam uszy? Nie. No. Jest jeden telefon, drugi telefon.
Jeden, no właśnie. O co im chodzi w ogóle, nie?
Nie, bo tutaj się mało miejsca zrobiło na... Kurwa. Fajka mi jeszcze spadła.
<laughs> Spadł.
Na głowie karta była.
Na głowie karta była.
Karta jakaś, do telefonu. Do telefonu coś tam.
Karta, tu chyba chodzi o to, no, do telefonu.
Żebym ja ci na głowie czegoś nie położył zaraz.
O. Ale co, kłamią już coś.
O, o.
Wszystko jest git.
Karta szkaluje pana Misteriusa. No, czytamy na pasku.
Ale czekaj, bo...
O, Antonina napisała. Pani Misterius jest gruba, bo moja mama na to chciała link do P R L.
O, o. No dobra, teraz spróbujmy nie pić chociaż, co?
Ciężko to wchodzi, nie?
Jak mama przyjdzie.
To ciężko wchodzi.
Podajmy numer czatowi, niech mi powie, o co chodzi. Poda... Podać numer? Nawiedzona kanapa. Ale o chuj chodzi, no przecież... Miałem głowę na ka- miałem kartce, kartkę na głowie?
No. Nie, o co innego chodziło. Ale no, kiedy zobaczysz po streamie.
A widziałeś... A widziałeś tą kartkę?
Nie.
Nie.
No właśnie, no to widzisz.
Ale...
Ale o co innego chodziło, to już...
No to ja nie wiem. No to o co chodzi, jak nie widziałeś?
Nie, no bo się zrobiło dużo miejsca tutaj, było mniej.
O co mogło chodzić?
Pani Misteriusa teściowa ogląda.
Myśl, panie, myśl. <laughs>
Powerbank jest, radio jest, telefon jest.
No, nikt nic nie ukradł. Może chcesz bułeczkę?
Może ponczusiu.
Będziesz coś kurwa chciał.
Hmm. Zły szwagier, nie?
Ale no o co chodzi?
No nie, o co chodzi właśnie, o co chodzi?
Ej, niech się czat wysprzęgli do chuja.
Sprzęg.
No przecież na pasku ma pan napisane chyba, nie?
Jedna kartka na głowie i od razu więcej miejsca w studiu się zrobiło.
<laughs>
Dzwonimy do Damiana.
O.
O! Dzwonimy do, dzwonimy do Paskowego, może wyjaśni mi, o co chodzi.
Nie ogarniał własnej głowy.
No ale co?
Nic nie masz na głowie.
No nie mam teraz, no widzę siebie, kurwa, że nie mam, ale...
No, no, do to co im chodzi, nie?
Dzwonimy do Paskowego w tym momencie. Może się wysprzęgli. Kamera nie.
A czemu tym telefonem? Jak my mamy tutaj tyle telefonów takich ładnych.
Nie mam prywatnego numeru do pana Damiana, niestety.
Aha, czyli komputerowo dzwonimy, okej.
Odbierze?
Jest opóźnienie, pan Domek musi zobaczyć, zerknąć.
Nie odbiera.
Nie chcę cię wysprzęglić.
Coś grubego.
Mhm.
Czy coś z moim drinkiem się stało w międzyczasie, jak się sikałem?
Nas, na, nasmarkałem ci, wiesz?
Yy, pan Damian zajęty, napisał nowy pasek. No, no co ty chcesz mu w robocie przecież?
Witamy przyszłą teściową pana Misteriusa.
<laughs>
Pasko...
No nie, no nic się nie stało przecież.
Witamy i pozdrawiamy, witamy i pozdrawiamy.
Jak ty mówisz, jak ty mówisz, że się nic nie stało, to się w chuj stało.
Nic się nie stało.
Nic się stało.
A co się stało?
Ale ja
Nic się nie stało.
A ja nie wiem, o co chodzi.
wam, ale ja wam w ogóle nie wierzę nikomu. <laughs> Od tego zacznijmy.
Nic się nie stało.
A nie, poważnie nic się nie stało.
Nic się nie stało.
Wszystko dobrze.
Nie, poważnie, bo myśmy robili taką bekę, żeby, żebyś ty coś wierzył, ale tak naprawdę nic nie było.
No, na pewno, na pewno.
No tak było, to tak było.
No tak było, no. Tam zaczęło się od tej kartki, a ty zacząłeś wierzyć w coś, czego nie ma.
Tak było, tak było. No.
No i tak, i to była ta teoria spiskowa cała.
No, na pewno, na pewno. Na pewno.
Tak, tak.
No.
Tak, oczywiście. O, o, oczywiście tak było. Ja podam numer do studia, żebyście mogli do nas zadzwonić i wyjaśnić, o, o
No tak.
Nie no, jak ktoś się wesprzęgli, to wiecie, nie?
co chodziło. Domofoniarz mi napisał...
To, to po prostu
A potem
Ej!
mu, musi donata odpowiedniego wpłacić.
Domofoniarz mi napisał...
ze szłapem do kisielu.
Domofoniarz mi napisał, niech pan tego nie pije.
Czego?
Czego?
Hadża tej szklanki.
Ja go posłucham.
A to możemy dolać.
O.
Ej, czekaj, ej, jak w tym, jak w T V P.
Boże, czy ty to widzisz? Co to się wydarzyło?
Nie ufam wam. Jak chuj wam nie ufam.
Czemu nam nie... Na...